Hej, cześć i czołem! Chcemy Wam przedstawić razem z Jankiem film o tym, jak prawidłowo podnosić motocykl. A ponieważ mamy do dyspozycji motocykle tylko w takiej geometrii, jakiej mamy, to będziemy musieli oczami wyobraźni nadgonić trochę pozostałe pojazdy. Tych technik chcemy Wam pokazać trzy, a niepozorna postać Janka niech Was nie zwiedzie, ponieważ jest to człowiek, który potrafi podnosić bardzo ciężkie przedmioty, które nawet są niezręczne i nieraz udowodnił to na siłowni, gdzie spotkaliśmy się już kilka razy. Ale więcej szczegółów zobaczycie w filmie. Mamy przewrócony motocykl. Pierwsze, co trzeba zrobić po tym, jak motocykl się sam przewróci, niezależnie od tego, gdzie jesteście, to sprawdzić, czy jest włączony zapłon. Bo jak zapłon jest włączony, to być może motorek będzie chciał jeszcze coś zrobić przykrego Wam lub sobie, więc dobrze by było zapłon upewnić się, że jest wyłączony. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Jeżeli leży na tej stronie i może zajść taka sytuacja, że kiedy będziemy chcieli podnosić motocykl, on będzie chciał się przeturliwywać, welturlać, to trzeba skorzystać z takiego prostego patentu. Pokazuję. To jest rękawiczka. Wszystko jedno, prawa czy lewa. Żeby zapobiec sturliwywaniu się motocykla, możecie swobodnie zacisnąć sobie hamulec przedniego koła, co utrudni motorkowi chęć turlania się. Tiririri, nie kręci się. I sprawdzamy. Jest bieg wbity, także jest dobrze, bo się wbił, albo się wywaliliśmy na biegu. Dobra, metoda numer jeden. Sierota pokazuje, trener mówi, co lubi źle. Ok. Kierownica jest skręcona tak, że jest bliżej mnie, bo może być też dalej mnie, ale ja wolę, żeby była bliżej. To jest chwyt numer jeden. Chwyt numer dwa. Przytulam się jak najbliżej mogę motorka. Ludzie mówią, że niekoniecznie na jednym kolanie. I będę starał się podnieść go, ale będę musiał przejść ten kawałek, który on leży. Więc jak najbliżej, plecy proste. To i jadę. Uu, i podchodzę. No i szukam podnóżka. Paliwo cieknie. Rzecz normalna. Pamiętajcie, że motocykl przewrócony może być gorący i takie wycieki paliwa to nie jest nic złego. Gorzej jakby ciekł olej z pękniętej kapy. No i teraz pan trener objaśnia.
Kurczę, tak mi teraz, wiesz, znienacka wziąłeś z tym objaśnianiem.
No to ciach, kładziemy. Jeszcze raz.
Wiesz co, wydaje mi się, że sto razy lepiej się najpierw schylić do niego.
Dobra, mów.
Czekaj. Bo ty mówisz, że robisz proste plecy, ale te plecy strasznie masz krzywe.
Nie właśnie, dobrze, dobrze. Jo, dobrze.
Ja wiesz, o co mi chodzi.
Dobrze.
No widzę.
Dobrze.
Wydaje, że lepiej najpierw podejść do tego miejsca, gdzie chcesz stać, nie ruszać się, tak jak w ciągu. Schylić się, ile idzie, nie?
Aha, i opuści.
Po prostu go podnieść w ten sposób.
Nie za daleko, żeby poleciał. To też ważna uwaga, bo jak tam nie ma podnóżka i jesteście bardzo silni, to uhu, z jednej katastrofy wpadacie w drugą katastrofę.
No, no.
Dobra, trener mówi.
Wiesz, o co mi chodzi? Wydaje mi się, że no teraz tak powiem swoimi słowami, my potem zaraz to wymyślimy.
No tak ma być. Nie musimy.
Ale bo ty robisz tak, że łapiesz i potem podchodzisz, podchodzisz, tu się miotasz, gubisz, nie?
Tak.
A wydaje mi się, że lepiej, żebyś podszedł w miejsce, gdzie chcesz... Poczekaj, położymy go?
No, baw się dobrze. Najpierw będzie podnóżek, on się złoży. No już się nie lękaj.
O.
Potem jak padnie niżej. Tak, jeszcze niżej, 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 niżej. Hyc, jest.
Dobra.
Dobrze, poczekaj.
Jest to? Wydaje mi się, że najlepiej zrobić to tak, po prostu jak w martwym ciągu.
Martwy ciąg. Takie lekcja.
Czyli, że... No, że podchodzisz, stajesz tak, żeby jak, na, jak w martwym ciągu, jak sztanga powinna być po środku stóp, na środkowej linii, żeby trzymać balans.
Tu sobie sztanga będzie w środku stóp, pani pokaże.
A tutaj tą sztangą jest linia pomiędzy kierownicą a uchwytem, nie?
Dobrze.
I wtedy po prostu się pochylasz ile możesz, doginasz nogi, żeby trzymać proste plecy. No i tak jakbyś robił leg press po prostu. Chociaż nie, nie podchodzisz.
Które mięśnie pracują, a które nie powinny. Gdzie ból jest dobry, a gdzie ból jest zły. Znaczy ból generalnie.
Kurczę, no powinny, powinny pracować mięśnie pośladkowe, mięśnie dwugłowe.
Gdzie są mięśnie, gdzie są mięśnie nowe?
Powinniśmy... Z tyłu, z tyłu, dobrze, tutaj, nie? Powinniśmy spiąć na pewno najszersze sobie większość pleców, to wydaje mi się, że to jest prosta robota, nie?
Okej. To opcja numer dwa. Honda dzisiaj se poleży trochę. Leżąca Honda.
Wiesz, bo ty, mogę coś tylko spytać, bo ty, tak, ty jak się składasz, to robisz, ty to robisz tak.
Tak. Tak. Tak, to podchodzę do...
I się, za, i się zamykasz.
Aha.
I tak, i się kulisz tutaj.
Dobrze.
I całe plecy ci się tak kulą.
Dobrze. A chodź.
I cały dół pleców ci się tak kuli.
Dobra, to przeprowadź teraz ze mną.
A chodzi o to, zobacz, te, wyobraź sobie, że pomiędzy klamką a tym jest linia.
Tak, ja...
I podejdź tak, żeby stopy były w połowie tej linii.
No, wydaje mi się, że to jest tu.
I zacznij ruch na początku od zgięcia się tu, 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 maksymalnie. Spróbuj się, spróbuj się schylać, już schylasz się i chcesz to złapać. Schylasz, schylasz. Najpierw, najpierw ruch idzie z biodra, jak już wykończysz ile możesz z prostymi plecami, ale krzywisz plecy, zobacz.
Tu? Tak?
Proste plecy i złam się w biodrach, złam się, złam się, złam się. I teraz dognij kolana, kola, kolana do przodu i chwyć, nie? Tyle, ile możesz. I teraz masz o wiele prostsze plecy.
Mam. I teraz?
No i wdech, klata do góry i, i podnosisz.
I wydaje mi się, że prościej masz te plecy wtedy.
Dużo paliwa stracimy na to nagranie, patrząc to ile się wylewa, ale
O kur...
cieszę się, że <laughs> cieszę się, że, że przynajmniej edukacyjnie będzie miało to jakąś wartość.
Faktycznie.
Dobra, metoda numer dwa. Dobra, metoda numer dwa, którą e, widać w internetach czasami. Dla motocykli wyższych, enduro, offroad, wypadek jakiś e, upadek w terenie. Te motocykle mają wysokie, wysokie zawieszenia i wysoko kierownicę. Tu są takie klipony, ale nad półką, więc jest dosyć wysoko. Gdzie łapiemy sobie kierownicę samą, tu z lusterkiem może być pewna przygoda. I jeżeli są zablokowane, jest zablokowany hamulec, jesteśmy na biegu, no to na prostych plecach, tak mi się wydaje, można też przejść kawałeczek i, o, i ten motocykl samymi nogami podnieść. Panie trenerze.
Nie, no git, git.
O! Dobrze, to może w wykonaniu profesora.
W sensie, ty, moim zdaniem ty robisz jeden błąd taki typowy, nie? Typowy, że masz biodra bardzo nisko i próbujesz przysiadować martwy ciąg.
Tak, tak robię.
A powinieneś mieć biodra wyżej i wyciągnąć to z dopięcia pośladków, nie? Tak jakby startowa pozycja na dole powinna być już od razu wyższa. Bo ty robisz... To nie mam paska, jak miał pasek, to mi tak spodnie nie spadały. I wiesz, bo ty robisz tak i, i tu próbujesz po prostu z czwórek, a ty powinieneś moim zdaniem podejść sobie tak znowu, żeby to miejsce, które podnosisz, jest po środku twoich stóp, żebyś miał balans zachowany, wyżej biodra i dopychasz tylko pośladki, nie?
No. Okej.
I tyle.
Okej. I która metoda w twojej ocenie jest łatwiejsza albo lepsza?
Kurczę, jak teraz tak podniosę, to to jest coraz łatwiejsze.
Prawda? Mi też się wydaje, że tak, to jest moja ulubiona metoda. Ja robiąc to źle,
Ale wydaje mi się, że o wiele ciężej ci jest, jak jesteś tak nisko i próbujesz na mega niskiego kucku się podnieść.
jak kucnie.
Jak teraz miał od razu biodra wyżej, to byś to zrobił bardzo krótkim ruchem.
Spróbuj mnie poprawić. Dobra? Dobra. Ja go trochę cofnę. Okej. Kierownica jest. No i teraz ja jestem tu całkowicie kucnięty.
Poczekaj, poczekaj, wsta- wstań, wstań, wstań.
Pracuję. Ale po co?
<laughs> Podejdź bliżej. Jeszcze bliżej.
To tak jakoś musi być, nie?
No nie, możesz tu, no tak możesz podejść. I na początku zawsze jak się na początku schylasz, to na początku schylasz się tu z bioder i, i musisz czuć, jak ci się rozciągają dwójki.
Okej. Dobra, wiem o co chodzi.
Bo teraz znowu mam wrażenie, że się gniesz. Zobacz, ja mam cały czas plecy proste.
To może ja Ja miałem połamany kręgosłup.
No wiem, dlatego ci próbuję ładnie to wytłumaczyć, żebyś się bardziej nie połamał. I jak jesteś, jak już czujesz maksymalne tutaj rozciągnięcie, to wtedy uginasz kolana. Aż, aż do momentu, kiedy wiesz,
To jest chyba maks mój.
to jest już za dużo. Wstań, wyprostuj się i teraz z prostymi plecami, no zegnij się, zegnij się i teraz kolana do przodu. I zginasz kolana i złap te.
I biodra, i biodra wyżej, biodra wyżej. No i pochyl bardziej do przodu.
Tak.
No. Moim zdaniem tak było od razu łatwiej, no.
Teraz? No jest łatwiej.
Jest łatwiej, bo jesteś wyżej od razu.
Tak, krótszy ruch jest, dokładnie to.
Krótszy ruch.
Że to nie pracuje cały czas nogi,
A tak no i procesu samego przedłużasz, nie?
wielostawowo. Wielomięśniowo, nie wiem jak to nazwać.
Och, to o.
Opcja numer jest, to znaczy, że ja się zdyszałem, a Janek wcale. Jest zimno. I robimy to dla was. Dobra, gile lecą.
Tu liczą się, liczy się człowiek.
Oznaka Tu liczy się człowiek. Dobra, opcja numer trzy, ta, którą w internecie wszyscy uważają za najlepszą, czyli podnoszenie tyłem. Cały czas się chyba przesuwamy, bo nam się Hania przesuwa. Teraz się kładzie. Okej. Hi, hi, hi. Pociągamy gacie, żeby nie było wstydu. Znowu kluczyk, bieg, hamulec, to wszystko musi być zabezpieczone. Kucamy sobie przy motorku, łapiemy tak jak łapaliśmy. I tu zachodzi duże ryzyko, że jak tu nie ma kosy i nie da się jej postawić, to cofając się do motocykla go wywalimy na drugą stronę, więc tu trzeba się opamiętać w odpowiednim momencie. Ja tej metody bardzo nie lubię. Ona jest beznadziejna moim zdaniem. O, strasznie dużo siły wymaga w nogach. Albo...
Kurde, to wygląda strasznie, ta metoda.
Dziękuję, to ja. Janek.
Nie, jakby o wiele bardziej się męczyć niż przy tych innych.
No właśnie.
Zupełnie jakby bez sensu.
A ta metoda jest uznawana za najbardziej zdrową i że można podnieść dużo cięższe motocykle. Co robię źle?
No na pewno tak jak dyrektorka kreatywna powiedziała, za nisko schodzisz, nie?
Janek, próbuj. Nisko upadam.
Nisko upadasz. Ja się boję, wstań właśnie za mną, bo się boję, że ja go wywalę, nie?
Zabezpieczam.
Ale rozumiem,
No.
ale, <laughs> ale rozumiem, że tu łapiesz, tak?
Tak. A jemu to wyszło jakoś łatwiej.
Kurde, ale nie jest to, nie jest to, jest to naprawdę, jest to naprawdę niefajne. W sensie mega słabe jest to, że się cofasz w ogóle.
Mniej jakby. No, trzeba te kroczki do tyłu robić.
Ale chodzi mi o to, że nie widzisz, co jest za tobą.
Nie, nie tak.
Jak go właśnie tak jak mówiłeś, możesz go bardzo łatwo przewalić, nie?
Każdy ma swoją ulubioną metodę. Powinniście sprawdzić tą, która dla was działa najlepiej.
Mi się wydaje, że w każdej metodzie właśnie stanąć tak przy tym motocyklu, żeby cały czas mieć środek stopy, nie?
Mhm. Ale jak stajesz tyłem, to nie ma tej linii.
Tej imaginowanej linii między... Jest linia, no jest, nie połóż go.
Połóż go.
Kładź go.
Kładź go.
Kładź go. Nie dotykaj.
Dobra.
No tu też masz, tu też możesz sobie wyobrazić linię, nie? Znowu stąd dokąd i stajesz blisko, bo...
A zrób to na mnie, w sensie tak, żebyś mnie skorygował. Bo ty pokazałeś, dobra, ja zszedłem za nisko.
I znowu to samo co wcześniej.
Tu się...
Zamiast się, zamiast się od razu kucać tak, kurde, i się zamykać, to na początku góra, potem...
Okej.
O, widzisz, od razu miałeś, od razu miałeś prostsze już nogi na początku, nie?
Tak.
I teraz jakbyś chciał złamać, dokręcasz się, trzymasz plecy i...
Okej. Okay. E, łatwiej.
No.
Dużo łatwiej. Panie trenerze, co pan? Teraz chwila techniczna. Przybywaj.
Czyli stoję tak mniej więcej na środku.
Panie trenerze, pan koryguje.
Plecy się zgięły i za szeroko stanęłaś.
Się zgięły, tak?
Nóżka. Ale za szeroko stanęłaś, wiesz? Bo stanęłaś tak i potem się w takim, wiesz, rozkroku podnosisz, a jak staniesz równo, jakby tak, żeby, wiesz, nogi były proste, to ci będzie o wiele łatwiej.
Czyli staję na, mniej więcej na środku motocykla, nogi mówię za szeroko, tak?
Stajesz tak, żeby linia między tym a rączką była po środku stopy. Bo wtedy jesteś na... jakby balans masz zachowany.
Tak, mniej więcej?
No, no.
Sporo na zbiornik będzie przeszkadzało moim zdaniem, ale...
No właśnie, ten zbiornik trochę tutaj jakby...
To jest, to jest faktycznie, to może się, no.
No i wtedy nie będzie jakby równo. Dobra, czyli tak. Plecy jak tam?
Plecy git i po prostu wpychasz biodra pod siebie, nie? Do przodu. O.
Leżący Gix, dwieście kilogramów. Um, no, dodatkowo mamy klatkę, która ogranicza już ten pochył, także motocykl nie leży już tak bardzo jak poprzedni. No i tutaj te same trzy techniki, ale możemy Wam zaprezentować teraz. Pamiętajcie, wyłączyć zapłon, czy kill switchem, czy kluczykiem, wyjąć podnóżek, żeby nam nie śliznął motocykl na drugą stronę i możemy zapiąć bieg. I teraz motorek nam nie pojedzie i nie trzeba nic wiązać na klamce hamulca. Metoda pierwsza. Podciągamy gacie. Bardzo ważna technika, żeby nie pokazać wrzutu monet. Kierownica skręcona do środka. Tu mamy specjalny stanterski chwyt. Nie kucamy. Pochylam ciało. Czuję dół głowy. Sięgam rączkami. Uchylam trochę nogi. I wstajemy, tak?
No tak, tak.
Ale się nie wyprostowałem. I mogę go sobie tam już na drugą stronę.
Ui.
A to było dziwne, bo tak
Bardzo się pochyliłeś jakby w niego, nie? To, to jest zupełnie... Poczekaj, podniesiemy go jeszcze.
próba.
To jest zupełnie inna bryła, nie? Jest
No tak, i ten zadupek trzeci.
większy, nie? Szerszy, no. To już jest kawał motocyklu, a...
Panie Janie, pan pokaże.
Panie Janie. No dobrze. A, bo zobacz, bo wcześniej ten chwyt był tak, że nie musiałeś ręki mieć tam
No, bardzo głęboko musi wjechać, tak.
głęboko. No to tu
No i są motocykle, które tego chwytu nie mają w tym miejscu, więc musicie znaleźć sobie coś, co będzie dobre.
Jest nóżka, jest.
Jest nóżka, możesz pchać na mnie spokojnie.
Nie. To jest okej.
Rozumiecie, starość, młodość są, taka jest ulica. To pan będzie korygował mnie teraz, co?
Ale wiesz co, dobrze zrobiłeś, tylko...
Tylko tak.
No, te kroczki są problemem, nie? Bo na tych krokach jak źle postawisz ten kroczek, to się idzie, kurde, przewalić trochę.
Tak jest. Metoda druga. My favorite. Czyli linia, spodnie, czuję mięsień, robię chwyt, uważam na lustereczko i mam, mogę tą dupę trochę posadzić, czy nie?
Ale zobacz, bo znowu jesteś, zobacz, chwytasz i zobacz, jak daleko stoisz.
No.
Czemu nie podejdziesz bliżej?
Okej.
Będziesz miał więcej siły.
Dobra.
Mniej kroków do przodu będziesz musiał robić, nie?
Okej. No i lusterka nie pocałuję.
No.
I nogami mam się...
No, trochę, no, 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 no.
Nie jest dobrze. Jeszcze bliżej.
Jeszcze bliżej. Dopychaj. O, no i super.
No spoko.
Spoko.
I nie czuję bólów. Czuję tu.
No, i o to chodzi, żebyś użył nóg, a nie żebyś ciągnął z pleców, nie?
Fajnie. Pan pokazuje?
No, mogę pokazać pewnie.
Żeby nie było, że starszy pan schrzanił coś.
Starszy pan od razu, Krzysztof.
Proszę, za nas. Trzecia już.
Tu też ciężko, nie? Złapać tą kierownicę.
No właśnie, dużo plastikowych elementów.
Strasznie dużo.
Jak dobrze się przytulić do nich, to chrup. No.
No, szukaj.
Dobra.
O wiele ciężej jest tutaj złapać ten motocykl dłońmi, po prostu gdzieś go chwycić.
Tak.
Tutaj jest o wiele łatwiej, nie? Nawet przez tą mniejszą szerokość w tamtym motocyklu.
Dobra, ja się zasapałem.
Ta dwieście pięćdziesiąt jest o wiele bardziej poręczna.
Jak się przewracać, to tylko na dwieście pięćdziesiąt. Słyszeliście.
No. Zdecydowanie.
I z dupy jeszcze go podniesiemy. I tu może się okazać to lepszą metodą. Bo jest mniej pochylony. Łatwiej tą dupę będzie tu wcisnąć.
W motocyklu ta proporcja jest dziwna, że nie możesz stanąć na środku, bo jest zbiornik.
Tak.
Musisz stanąć tak trochę bliżej dupy. Zadupka w sensie.
No i krzywo jesteś przez to, nie? Bo jedną rękę masz daleko, a drugą masz blisko.
Tak. No, no ale za to y, mogę sobie ją trochę przysunąć.
I nawet zobacz, jak tą rękę masz bardziej, bardziej prosto, to tu niżej łapiesz, a tu jesteś o wiele wyżej, nie?
Nie, no to mam pod sobą. Tak. Dobra. Podszedłem możliwie blisko. Mam linię. Pochylam ciało. Łapię jak dam radę. I i dźwigam. A, nie ma tragedii, naprawdę. I w sumie na tej pozycji już mogę zostać.
No.
I dopiero tu się odwrócić.
Jest fajnie, bo on wyżej siedzi tutaj, nie?
Tak, i to właśnie duży...
Krótszy róg jest znowu.
Tak, że to jest tylko stąd, a nie...
No. A nie, no, dokładnie.
To by się nie schylił.
Dokładnie.
Dobra, twoja kolej.
I mogę go tam, nie? Prze przewalić jakby coś.
Co ja tam pójdę?
Tam pójść, dobrze. Będę się czuł bezpieczniej na pewno.
Przesuń sobie kierownicę.
Spodnie.
Spodnie najważniejsze. Ja wszystko widzę tutaj. To nie... Jest?
Wiesz?
Jest, jest. To jest głupie uczucie.
Głupie, no, jak się boję, że go, że go wywalę po prostu, no.
Jesteś za daleko, daleko już. Podejrzewam, że nie jeden już się wywalił w drugą stronę i usiadł tam motocykl swoim. <laughs> Przerwa techniczna numer dwa. Podsumowanie. Przewracanie motocykla to nic przyjemnego, podnoszenie tym bardziej. Ważne jest to, żeby zachować B H P jakieś, ponieważ można się łatwo uszkodzić i dodatkowo jeszcze uszkodzić sprzęt, przewracając go na drugą stronę. Pamiętajcie te kluczowe, podstawowe ruchy. Wywaliliśmy się, nic gorszego już nas dzisiaj nie spotka, więc możemy chwilę policzyć do dziesięciu, odsapnąć, ale wyłączyć zapłon, sprawdzić, czy jesteśmy w bezpiecznym miejscu, czy nikomu nie zagrażamy, czy nie leje się jakiś olej straszny albo płyn, albo na przykład może nie zaczął płonąć, bo to też może wpływać negatywnie na środowisko. I wtedy dopiero możecie podjąć jakieś próby podnoszenia sprzętu, jeżeli wy jesteście cali. Sprawdzacie, czy wszystko jest ok. Adrenalinka na pewno będzie pomagać. I wbijacie bieg, jeżeli możecie, i wystawiacie podnóżek, jeżeli nie, to krępujecie rękawiczką hamulec, żeby wam się motocykl nie turlał, bo możemy nawet w sumie zrobić taką próbę, że próbujesz podnieść motocykl z odblokowanymi kołami, zobaczysz, jak się będzie spieprzał.
Gorzej jak go wywalimy.
Dobra, próbuj.
Co, podnieść?
Tak.
Ale którą chcesz techniką?
Tylko będzie jaką chcesz, wybierz sobie, ale będzie ci uciekał.
Okej. Poczekaj, to jeszcze przerwa techniczna na chustkę.
Dobrze. A ja jeszcze sprawdzę, czy na pewno się koło kręci. Nie. E, kręci się koło. Okej.
Okej.
Będzie tańczył teraz.
Jak?
I wiesz, ważne, żeby właśnie trzymać ten środek ciężkości, nie? Na środku stopy. Okay. To jest, to jest najważniejsza rzecz we wszystkim, nie?
Dobra.
W podnoszeniu ciężarów. Środek ciężkości na środku stopy. Bo jak idziesz na palce, to zaczynasz się przechylać do przodu, nie? Jak idziesz na pięty, to zaczynasz się wywalać do tyłu.
I nie kucamy.
I nie kucamy.
I pójdźcie chociaż raz na siłkę, spróbujcie, czym jest martwy ciąg, spróbujcie zrozumieć tę technikę, bo ja miałem złamany kręgosłup i ja na przykład martwych ciągów nie robię, bo mi sprawiają ogromny ból. A dzięki Jankowi, jego obecności, dziękuję uprzejmie, możemy to zrobić w miarę bezpiecznych warunkach, bez kontuzji dodatkowej. I teraz chciałbym, żebyś też powiedział ze dwa słowa na temat takiego podnoszenia, na co warto zwrócić uwagę.
Kurczę, no to wiesz, wszystko jest po prostu w tym, co ci pokazywałem, wydaje mi się. Nie wiem, jak trochę to podsumować. Może ważne jest to, żeby właśnie skupić się na używaniu nóg, a nie pleców, nie?
Nie, nie kucać.
Nie kucać, nie robić przysiadu, tylko robić, wiesz, tutaj z pośladków i z dwugłowych, nie? Spróbować wyciągnąć ten motocykl. Nie pochylać się i nie robić tego, co ty, czyli takiego głębokiego przysiadu, bo utrudniamy sobie robotę tak naprawdę.
Tak jest.
Jesteśmy jeszcze niżej, nie? Niż musimy być.
Tak jest. A największy pośladek, największy pośladek, największy mięsień w ludzkim ciele to właśnie pośladek. No. Nazywa się gluteus maximus i trzeba o niego dbać. No i pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli macie jakieś pytania, to dawajcie w komentarzach i postaramy się poprosić Janka, żeby na chwilkę odpowiedział. Dzięki.
Dzięki.